Cześć! Witamy Was w piątym odcinku programu Kuchnia na Oriencie. Dzisiaj przeniesiemy się do Portugalii, do samiutkiej Lizbony. Dlatego też towarzyszy nam muzyka z tego kraju w wykonaniu Amalii Rodrigues, królowej fado. Ta płyta przyjechała ze mną właśnie kilka lat temu z Lizbony. A do jedzenia proponuję dzisiaj oliwki po lizbońsku. Jest to przekąska dla dwojga albo dla mniejszej ilości osób, prawda? Bardzo łatwa do wykonania, niedroga, a jakże smaczna. Do miseczki wsypujemy oliwki. Mogą być to oliwki czarne, mogą być to oliwki zielone. Zalewamy oliwki oliwą z oliwek po sam szczyt. Do tego dodajemy posiekaną pietruszkę drobniutko. Dodajemy na pietruszkę oraz wyciśnięty najlepiej czosnek. Ja akurat nie mam wyciskarki, więc po prostu posiekałam. I nasza przekąska jest gotowa. Świetna. Jak w Lizbonie. Identycznie. Życzę miłego wieczoru i zdrówka. Myślę, że ta przekąska jest również, działa na budowanie odporności, także idealna na ten moment, bo pietruszka, bo czosnek, bo oliwa. Cześć!